Witam was widzowie. To jest filmik, czyli specjal na pięćset subskrypcji. Mam nadzieję, że dobijemy, może nie do końca roku, ale do nas, w następnym roku chociaż dobijemy do marca czy lutego, dobijemy te tysiąc subskrypcji. Będę też dla was robił specjalny content na to wszystko. Też będzie piosenka, myślę, może w połowie następnego roku czy w wakacje. Do tego jeszcze e, jednego widza dodam do znajomych, czyli Jaszczur Pospolity odezwie się do mnie pod tym filmikiem. A drugi widz, którego dodam, to będzie ten, który będzie, który mnie przekona najbardziej yy, w komentarzu do tego, to on zostanie właśnie dodany. No i co? No i myślę, że zagramy razem, tylko od razu mówię, że bez mikrofonów, bo wolę tak. Nie będziemy pisać jak ktoś na czacie, a nie grać, więc mam nadzieję, że się cieszycie, że dobijemy te tysiąc subskrypcji, że będzie, będę miał swój własny kod twórcy, bo jeżeli się nie mylę, to tylko na, na, jest na tysiąc subskrypcji jest kod twórcy. Też go wtedy będę wam podawał, żebyście go wpisywali, będzie mi miło. No i co? No i G G Karox się z wami żegna. To miał być taki specjal, że dodam po prostu dwóch widzów do znajomych i będę z nimi grał. Będzie z tego odcinek, żebyście wiedzieli. Więc na razie i myślę, że się cieszycie.